Międzynarodowa Akademia Kabały przedstawia serię wykładów Budowa Wszechświata. Lekcję prowadzi kabalista profesor Michael Laitman. Wprowadzenie w naukę Kabała, lekcja pierwsza.
Я приветствую всех с нашим очередным виртуальным уроком.
Witam Was wszystkich na naszej kolejnej wirtualnej lekcji.
Птиха.
Nauka Kabała, Pticha.
Наука Каббала.
Pticha lechochmata Kabbala.
Это,
Wprowadzenie w naukę Kabała.
я уже говорил, предисловие к книге Зоар.
Jest to, jak już mówiłem, jedno z przedmów do księgi Zohar.
Одно из предисловий. Всего книга Зоар имеет четыре предисловия.
Księga Zohar ma wszystkiego cztery przedmowy.
Сефера Зоар, э, Асулам, э,
Mawole Siefera Zohar, Pticha Lepierusz Asulam, Agdama le Siefera Zohar
Сефера Зоар, Птиха Лехумата Каббала.
i Pticha le Chochmata Kabbala, czyli wprowadzenie, przedmowa, wstęp.
Введение, предисловие, вступление и э, вот это э, введение.
Tutaj mamy wprowadzenie w naukę Kabała.
То есть это маленькая статья, которая, э,
Jest to mały, ale pojemny artykuł, który opowiada o całej nauce Kabała,
которая рассказывает о, о, о всей науке Каббала, то есть о всем строении мира.
czyli o całej budowie wszechświata.
Э, хотя она статья маленькая, но э, с небольшими комментариями на книге восемьдесят сколько?
Chociaż on sam po sobie nie jest duży, to jednak z moimi komentarzami powstała księga o objętości pięćset siedemdziesiąt stron.
пятьсот семьдесят страниц. Так что, ну, мы попытаемся быстро это с вами пройти, насколько это возможно.
Jednakże my postaramy się cały ten materiał przejść tak szybko, na ile to będzie możliwe, próbując wgłębiać się nie tyle w samą naukę, a bardziej w to, jak praktycznie zastosować ją na sobie.
Э, пытаемся не углубляться, может быть, а э, в саму науку, может быть, а в том, как ее э, применять к себе. Это ведь самое главное, что требуется.
Bo to jest właśnie najważniejsze, czego potrzebujemy od tej nauki i właśnie dlatego została ona nam przekazana.
Для этого именно нам То есть, когда каббалисты пишут нам о науке Каббала, они, они не описывают нам на самом деле
Czyli kiedy kabaliści piszą nam o nauce Kabała, to oni nie opisują nam tak naprawdę całego systemu światów, sił, które oddziałują na nas.
миров, сил, которые воздействуют.
A po co nam ta wiedza?
Зачем мне это знать? Я все равно это должен буду познать.
My i tak będziemy musieli wszystko to poznać poprzez siebie.
А до того, как я это познаю, войду в эту систему, воочию, убежусь, начну с этим работать сам.
A do tego czasu, jak poznamy, wejdziemy w ten system, zobaczymy wszystko naocznie, przekonamy się o prawdziwości i zaczniemy z tym pracować sami, jak gdyby integralnie zestroimy się z tym, nie będziemy w stanie tego zrozumieć.
Как бы интегрально встроюсь в нее, я все равно не смогу. Поэтому нам не рассказывают огромной-огромной машине, как он устроен.
Dlatego kabaliści nie opowiadają nam o całym tym ogromnym mechanizmie, o tym, jak on jest urządzony, bo dla nas jest to bezużyteczne.
Каббалисты рассказывают часть машины. И в таком виде, да, чтобы мы могли использовать э,
Oni opisują tylko tę część urządzenia, całej tej kolosalnej maszyny i w takiej formie, żebyśmy my mogli używać tej części, o której jest mowa, w naszych zajęciach kabałą.
вот эти занятия той части, которую они нам говорят, для того, чтобы войти,
Do, do tego, żeby wejść w odczucie, we współdziałanie z tym systemem, z tą ogromną maszyną.
войти в систему, в эту машину. А Затем уже мы сами будем понимать, как говорится,
A potem my sami zrozumiemy wszystko wewnątrz siebie na zasadzie nieszmat Adam tiełam dieinu.
душа человека его учит, видит.
Dusza człowieka uczy go, prowadzi go.
Поэтому каббалисты ни в коем случае не, не, не пытаются даже
Dlatego kabaliści w żadnym wypadku nie próbują objaśnić nam nawet najmniejszego stopnia wyższych światów w ich pełnej objętości, w pełnym obrazie.
объяснить нам даже самую маленькую ступень всех этих высших миров в ее объеме, в ее вообще полном изложении. Это и невозможно сделать.
To nawet nie jest możliwe.
Они нам дают, они нам дают часть знаний под таким углом, который поможет нам войти в этот высший мир.
To, co oni nam dają, to tylko ta część wiedzy i pod takim kątem, którym pomoże nam wejść w wyższy świat.
И таким образом нам и надо читать эти знания.
I w ten sposób my też powinniśmy czytać wszystko przez nich napisane.
Как только люди начинают раскрывать каббалистические книги, происходит проблема.
Jak tylko ludzie zaczynają otwierać kabalistyczne księgi, natychmiast pojawia się problem.
С одной стороны, если они раскрывают для того, чтобы действительно войти в тайный мир, познать его, для того, чтобы слиться с ним, участвовать в нем,
Z jednej strony, jeżeli oni otwierają te książki w tym celu, aby rzeczywiście wejść w tajny świat, poznać go, zlać się z nim, znajdować się w nim, to inna sprawa.
то другое дело. То э, они правильно воспринимают материал. Но для этого нужна руководитель, нужна группа, которая постоянно корректирует человека, правильно его направляет, правильно каким образом должен смотреть на эти знания, как с помощью них начинать раздвигать вот эту вот э, такой туман, стену, которая э, невосприятие этого высшего мира обычным человеком.
Wtedy oni poprawnie przyswajają materiał. Ale dlatego potrzebny jest nauczyciel, potrzebna jest grupa, żeby ciągle korygować człowieka, poprawnie go kierować, podpowiadać mu, jak on powinien patrzeć na tę wiedzę, by z ich pomocą zaczynać stopniowo rozsuwać tę mgłę, tą, tą ścianę niepostrzegania tego wyższego świata przez zwykłego człowieka.
А э, есть люди, которые начинают видеть науку что-то такое практическое для себя, для нашего мира.
A z drugiej strony są ludzie, którzy zaczynają widzieć w nauce Kabała coś praktycznego dla siebie, dla swojego materialnego świata.
Думают, что там им вдруг сейчас излагается целый механизм, который они могут взять для себя в этот мир, использовать
Oni myślą, że im teraz otwiera się cały mechanizm, który oni mogą sobie wziąć i przyciągnąć do siebie w materialny świat, używać go dla swojego pożytku w tym życiu, do swoich interesów.
э, в этом мире, обогатиться, кого-то проклясть, кого-то благословить, э, лечить, э, порчу напускать и так далее.
Wzbogacić się, przekląć kogoś, pobłogosławić, wyleczyć albo rzucić urok i tak dalej.
Ну и, конечно, ничего у них из этого не получается.
No i oczywiście oni niczego od tego nie uzyskują.
Как они пришли, так они выходят из занятий э, этой науки, даже не прикоснувшись правильно к ней.
I jak oni przychodzą na zajęcia kabałą, tak i z nich wychodzą, nawet nie dotknąwszy prawidłowo do jej wewnętrznej istoty.
То есть, если мы сейчас с вами изначально занимаемся этой наукой, то
I jeżeli my teraz zaczęliśmy zajmować się nauką Kabała, to powinniśmy zrozumieć, że jest to bardzo praktyczna nauka,
понять, что это сугубо практическая наука, которая дана нам для того, чтобы нас изменить,
która dana jest nam dlatego, żeby nas zmienić,
выявить в нас новые органы ощущений, которые могли бы нам раскрыть вот тайную часть на сегодняшний день, часть мира.
odkryć w nas nowe organy odczuwania, które pomogłyby nam otworzyć tę tajną część wszechświata, ukrytą na dzisiejszy dzień przed nami, taką można powiedzieć pozaziemską, czyli znajdującą się po drugiej stronie naszych odczuć.
Так называемую. В сторону наших ощущений. Поэтому <clears throat> был такой великий ученый, Раби Ханания.
Trzy tysiące lat temu żył taki wielki uczony, kabalista, Rabbi Hanania ben Akashia.
Говорится о человеке, который жил Три тысячи лет назад. И он сказал, что захотел Творец
który powiedział tak, że zechciał Stwórca oczyścić ludzi dążących do Stwórcy, dlatego dał im Torę i przykazania.
людей, и поэтому стремляющихся к Творцу, стремляющихся к высшему.
Ludzi dążących do Stwórcy, do wyższego.
Творец — это самая высшая сила природы.
Stwórca to najwyższa siła przyrody, Elohim.
Элоким. В иврите гематрия, запись цифровая имени, она используется для того, чтобы раскрыть и показать суть этого имени.
W języku hebrajskim gematria, cyfrowy zapis imienia, jest używana dlatego, żeby odkryć i pokazać istotę tego imienia.
И гематрия слова «элуким» соответствует гематрии слова «природа».
I gematria słowa Elohim, Stwórca, odpowiada gematrii słowa przyroda, Tewa.
Это указывает на то, что говорить о природе или о Творце, это одно и то же.
To znaczy, że jeżeli mówimy o Stwórcy czy o przyrodzie, to jest jedno i to samo.
Так относится к этому.
Tak do tego odnosi się Kabała.
Так вот, говорит, э, сказал Раби Ханания, что э, вся Каббала, она дана для того, чтобы очистить человека.
Rabbi Hanania mówi, że cała Kabała, ona jest y, dana dlatego, żeby oczyścić człowieka.
Что значит очистить его?
A co to znaczy oczyścić?
Дать ему вместо его маленьких эгоистических земных желаний другие желания, другие органы восприятия, с помощью которых он начал бы ощущать высший мир.
Dać mu w miejsce jego małych, egoistycznych, ziemskich pragnień inne pragnienia, inne organy postrzegania, z pomocą których zacząłby on odczuwać wyższy świat.
От чего же мы должны очиститься? Он говорит, в принципе, человек создан абсолютно
A od czego my powinniśmy oczyścić się? On mówi tak, że w istocie człowiek jest stworzony jako absolutnie egoistyczny
и э, приобретая на свои желания не только эгоистические, но еще и альтруистические намерения, он этим раздвигает как бы диапазон своих ощущений.
i nabywając na swoje egoistyczne pragnienia jeszcze i zamiar altruistyczny, on w ten sposób jakby rozszerza diapazon swojego odczuwania.
То есть он говорит так: мироздание, оно, его можно разделить на две части.
Czyli on mówi tak, że wszechświat można rozdzielić na dwie części.
Так? Часть, которую мы ощущаем, когда мы все стремимся к себе, вот в направлении всех наших ощущений к себе,
Tę część, którą my odczuwamy, kiedy my jesteśmy ukierunkowani na siebie, w kierunku swoich odczuć, żeby egoistycznie wciągnąć wszystko w siebie.
мы ощущаем только лишь маленькую одну часть всего окружающего мира.
My odczuwamy tylko małą cząsteczkę całego otaczającego nas świata.
Почему? Мы знаем уже сами по себе, потому что если мы пытаемся что-то в себя вобрать,
Dlaczego? My wiemy to z własnego doświadczenia. Kiedy próbujemy coś w siebie wchłonąć,
то что-то мы в себя вбираем не только по времени и по количеству, по массе,
to co my w siebie wchłaniamy i przyswajamy? Pod względem czasu, ilości, według masy i siły,
и по силе, по объему. Это очень-очень незначительное э, восприятие.
to jest bardzo, bardzo nieznaczne doznanie.
Они сразу же уходят временно, они не могут быть огромными, бесконечными по своей массе и по своей силе.
Ono natychmiast odchodzi, jest czasowe. Ono nie może być ogromne, nieskończone według swojej masy i siły, bo wtedy rozerwałoby nas.
Иначе мы разрываем, воспринять.
Nie bylibyśmy w stanie przyjąć go.
Даже очень большое хорошее чувство
Wiadomo, że nawet bardzo dobre odczucie, kiedy jest za wielkie, sprawia ból.
Так вот, если мы притягиваем к себе,
Tak więc jeżeli my przyciągamy tylko do siebie, to tym samym jesteśmy bardzo ograniczeni.
очень ограничены. И поэтому, хотя естественным путем мы таким образом и родились, получать в себя этот мир называется ощущением,
Chociaż my naturalnie urodziliśmy się takimi, żeby otrzymywać w siebie. I ten świat to jest właśnie odczucie, którego my doznajemy przy przyciąganiu w siebie,
которые мы Притяжении в себе, в себя, говорит Раби Ханания, совсем
Mówi Rabbi Hanania, że istnieje całkowicie inna, o wiele większa część wszechświata, gdzie znajdują się zupełnie inne siły.
там, где существует высший мир.
Wyższy świat.
Вот этот высший мир, он устроен на ином
Ten wyższy świat zbudowany jest na zupełnie innej zasadzie.
не эгоистически,
Nie do siebie, nie egoistycznie,
а на отдачу.
lecz na zasadzie oddawania.
Только на полную отдачу, не, не, не нашего мира.
Ale uwaga, pełnego oddawania. Proszę nie mylić tego oddawania z oddawaniem tak zwanych altruistów naszego świata.
Тогда мы ощутим совершенно иную природу.
I jeżeli będziemy postępować w zgodzie z tą zasadą, to będziemy w stanie odczuć całkowicie inną naturę.
Это говорится о том, что мы должны, вот как мы родились сейчас,
Ale tu nie jest tak, jak to się mówi, po prostu oddawaj. Nie, tutaj chodzi o to, że my urodziliśmy się w naszych naturalnych skłonnościach, żeby wszystko wciągać w siebie, absorbować, wchłaniać i nie możemy wybawić się od tego, żeby wszystko odczuwać tylko wewnątrz siebie.
ощущение все в себя, абсорбировать в себе, впитывать в себя. Мы не можем избавиться от этого. Только внутри себя это ощущать. Существует совершенно другая природа.
Istnieje całkowicie inna natura,
Когда мы себя,
kiedy my oddajemy od siebie,
отдая, отдавая, излучая, воспринимая, начинаем ощущать мир.
promieniujemy, zaczynamy odczuwać świat, czyli od siebie.
То есть от себя. Причем мы не можем себе этого представить.
Przy czym zasady pełnego oddawania my nie, możemy, nie możemy sobie nawet wyobrazić teraz, ponieważ w naszym świecie istnieje możliwość myśleć jakby o sobie, ale jednocześnie też o innych, tak jak na przykład altruiści.
Потому что в нашем мире думать якобы о себе и якобы еще и о себе. Но, говорят каббалисты, но на сегодняшний день говорят уже и биологи, что в любом случае мы эгоисты.
Ale jak mówią kabaliści, a dzisiaj również i biolodzy i inni naukowcy dochodzą do tego wniosku, że w każdym z tych przypadków nadal jesteśmy egoistami.
Когда мы думаем якобы о других, потому что этих
Nawet kiedy myślimy jakby o innych, dlatego że tych innych my odczuwamy jako bliskich sobie.
ощущаем близких себе. Как мать думает о ребенке, потому что она ощущает его как часть своего тела,
Typowym przykładem jest matka, myśląca i troszcząca się o swoje, o swoje dziecko. Ona odczuwa je jak część swojego ciała i dlatego opiekuje się nim.
и поэтому заботится о нем, о чужом ребенке она при этом не думает.
Jednakże o cudzym dziecku ona przy tym nie myśli.
Ей совершенно не важно, что там происходит с другими.
Dla niej jest całkowicie nieważne, co dzieje się z innymi dziećmi.
Также все наши отдачи в нашем мире, они все эгоистические.
Podobnie i całe nasze oddawanie w naszym świecie, ono jest zawsze egoistyczne i znajduje się pod tak zwanym machsomem.
Находятся так называемым махсом. Махсом — это как шлагбаум, как занавес, который отделяет границу нашего мира от границы другого мира.
Machsom to coś takiego jak szlaban, jak kurtyna, oddzielająca nasz świat od wyższego świata.
Практически, а где эти границы происходят?
Ale gdzie w praktyce znajduje się ten podział?
Где они находятся?
Gdzie przechodzi ta granica?
Они находятся внутри нас.
Ona znajduje się wewnątrz nas.
Это просто наше восприятие.
To jest po prostu nasze postrzeganie.
Или воспринимаем мы мир в себя, или воспринимаем мы мир от себя.
Albo postrzegamy świat w sobie, albo od siebie.
Как-то мы можем Воспринять мир от себя.
Jak można postrzegać świat od siebie?
Этого мы понять не можем. Но существует такая возможность, когда мы просто берем извне
Tego my teraz zrozumieć nie jesteśmy w stanie. Ale istnieje taka możliwość, kiedy po prostu bierzemy z zewnątrz pewną siłę, nazywaną światło,
определенную такую силу, которая называется свет. И он меняет в нас абсолютно меняет
która całkowicie zmienia w nas zamiar, całkowicie zmienia zamiar do siebie na przeciwległy od siebie.
эти намерения себе на от себя. Вот этот переход
Właśnie to przejście nazywa się przejściem Machsomu
называется переход Махсома или выход из изгнания.
albo wyjściem z wygnania.
Потому что в этом состоянии внизу мы называемся изгнанниками из высшего мира.
Ponieważ znajdując się w naszym dzisiejszym stanie tu na dole, nazywamy się wygnańcami z wyższego świata.
Человек создан в нашем мире и все время в нашем мире рождается для того, чтобы постепенно, постепенно, постепенно в течение жизни накопить в себе четкое устремление перейти этот махсом, выйти в тот высший мир, поменять в себе свойства получения на свойства отдавать.
Człowiek został stworzony i stale rodzi się w naszym świecie w tym celu, aby stopniowo w ciągu wielu wcieleń zgromadzić w sobie wyraźne, mocne pragnienie, żeby przejść ten machsom. Zmienić w sobie właściwości otrzymywania na właściwości oddawania i wyjść w wyższy świat.
Причем эта природа, которая возникает в нем,
Przy czym, przy czym nowa, pojawiająca się w nim natura ma całkowicie inny charakter.
добавление, что вот я буду сейчас отдавать людям, как эгоисты в нашем мире, которые тоже эгоисты.
To nie jest dodatek do egoizmu, oddawać innym ludziom, podobnie jak altruiści w naszym świecie, którzy w istocie także są egoistami.
Нет, человек здесь приобретает
Nie. Człowiek tu nabywa inną naturę, nowe właściwości.
Поэтому Каббала называется еще тайной наукой, потому что до тех пор, пока человек не получил эту новую
Dlatego Kabała nazywa się tajną nauką, ponieważ dopóki człowiek nie otrzyma tej nowej natury, to nie jest w stanie wyobrazić sobie, co to takiego jest.
он не представляет, что это такое. Постепенно, постепенно техника Каббалы приводит его.
Ale powoli, stopniowo technika Kabały doprowadza go do takiej możliwości.
Так вот, все мы созданы для того, чтобы прийти к тому, чтобы в себе, внутри себя перенастроить себя так, чтобы вместо естественного нашего, чего мы родились, абсорбирования в себе, впитывания в себе себя, перейти к тому, что мы хотим отдавать из себя.
Tak więc wszyscy my jesteśmy stworzeni dlatego, żeby wewnątrz siebie przystroić się tak, żeby w miejsce swojej naturalnej, wrodzonej skłonności absorbowania, wchłaniania w siebie, przejść do tego, że zechcemy oddawać od siebie.
При этом мы становимся подобными высшей силе, которая управляет всем
I wtedy staniemy się podobnymi do wyższej siły, która kieruje całym wszechświatem.
мирозданием. Эта высшая сила называется Творец
Ta wyższa siła nazywa się Stwórca.
или природа.
Albo przyroda, natura.
Почему природа? Ну, потому что это и есть природа, которая включает в себя все мироздание, все две части его, и наш мир, этот, и высший мир, тот, потусторонний.
Dlaczego? Dlatego, że to jest przyroda włączająca w siebie cały wszechświat. Obydwie jego części. I nasz świat ten tutaj, i wyższy świat ten, znajdujący się po drugiej stronie Machsomu.
Переход, естественно, из одной части мира в другую
Tego przejścia z jednej części świata do drugiej człowiek naturalnie powinien dokonać w ciągu swojego życia.
человек должен совершить в течение своей жизни. Он должен обрести.
On zobowiązany jest uzyskać właściwość oddawania.
Поэтому сказано в Торе: возлюби ближнего как себя, как вот здесь любишь всего себя и все только себе.
Dlatego powiedziane jest w Torze: miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Podobnie do tego, jak tutaj kochasz tylko samego siebie i wszystko co twoje, jeżeli zamienisz to na od siebie, kiedy zaczniesz kochać bliźniego tak jak wcześniej kochałeś siebie, i wtedy zaczniesz odczuwać zupełnie inaczej cały otaczający cię świat.
Если ты это сделаешь на от себя, называется возлюби ближнего, как когда ты любил себя. Вот сейчас точно наоборот. Когда ты начнешь ощущать по-другому весь окружающий мир. Вот сейчас вы находитесь, каждый, я вижу вас сидящими здесь на экране, Москва, Санкт-Петербург и другие места.
I tak jak teraz podczas lekcji widzę was na ekranach i ze mną w tej sali, jest Moskwa, Sankt Petersburg i inne miasta.
Здесь рядом со мной на экранах много экранов. Я отсюда плохо вижу, что там на экранах происходит.
I podobnie jak teraz obserwujecie nasz świat,
Так же, как сейчас вы наблюдаете наш мир, вы приобретаете еще дополнительные свойства на от себя.
nabywacie jeszcze dodatkowe właściwości oddawania od siebie.
Эгоизм телом остается эгоизмом тела. Он вам не мешает.
Egoizm waszego ciała pozostaje egoizmem, on wam nie przeszkadza, a nabywacie jeszcze te dodatkowe właściwości od siebie i zaczynacie widzieć we wszystkim otaczającym was jeszcze następny świat.
А вы приобретаете еще дополнительные свойства от себя и начинаете видеть в окружающем во всем еще следующий мир. То есть следующий мир, он не находится за галактикой, за пределами Солнечной системы или где-то в измерении.
On nie znajduje się gdzieś w innej galaktyce, za granicami systemu słonecznego, albo gdzieś w innym wymiarze.
Он находится здесь, в нас, и здесь рядом с нами сейчас.
On znajduje się tutaj, wewnątrz nas.
Только надо его начать ощущать вот в этом другом стиле восприятия.
Tutaj, teraz, razem z nami. Tylko trzeba zacząć odczuwać go. W tym innym sposobie postrzegania.
Поэтому эту называется каббала.
Właśnie rozwojowi nowego dodatkowego organu odczuć służy kabała.
Наукой получения ощущения этого э, второй части.
Uczy nas ona, jak otrzymywać i dlatego nazywa się kabała, nauka otrzymywania organu, odczuwania drugiej części wszechświata.
Так вот, наука Каббала вся она только для этого существует.
I w sumie cała nauka kabała tylko dlatego istnieje.
Э, далее говорит Бааль Сулам,
Dalej Baal HaSulam mówi,
вся природа нашего мира, она построена на желании.
że cała natura naszego świata zbudowana jest tylko na pragnieniu.
Ничего другого нет.
Niczego innego nie ma.
И, естественно, стремление человека при этом наслаждение.
I naturalnie całe dążenie człowieka jest skierowane na otrzymanie rozkoszy.
То есть нет ничего, кроме желания и наслаждения, которое, с одной стороны, это желание создало и которое его наполняет.
Czyli nie ma niczego oprócz pragnienia i rozkoszy, która z jednej strony to pragnienie stworzyła i która je napełnia,
И вот это вот желание, которое создано изначально только одно, оно затем продолжает развиваться, и под воздействием света оно развивается и принимает всевозможные э, его, э, э, как сказать, всевозможные его формы.
i to pierwotnie stworzone pragnienie, tylko jedno pragnienie, zaczyna następnie rozwijać się i ono pod oddziaływaniem światła zmienia się i przyjmuje swoje różnorodne formy.
То есть само желание, которое создано э, и которое представляет собой всю вот эту вот природу, мы его сейчас будем чертить по-другому.
Czyli samo pragnienie, które zostało stworzone i które przedstawia sobą całą tę oto przyrodę, narysuję je teraz inaczej,
Оно само желание создано просто желанием.
ono jest stworzone po prostu jako pragnienie stworzone przez światło.
Желание.
Pragnienie
Создано просто светом.
Наслаждением.
Stworzone przez światło, inaczej rozkosz.
Но затем это наслаждение начинает работать в желании и начинает раскрывать в желании всевозможных очень много различных
Ale następnie ta rozkosz zaczyna pracować w pragnieniu i zaczyna odkrywać w nim bardzo wiele różnorodnych form pragnienia.
э, форм желания. В самом наслаждении существует шестьсот тринадцать видов наслаждений,
W samym napełnieniu pragnienia istnieje sześćset trzynaście rodzajów rozkoszy.
и поэтому в самом желании проявляется шестьсот тринадцать видов желаний.
I dlatego i w pragnieniu także przejawia się sześćset trzynaście rodzajów pragnień.
То есть нет только желание, только наслаждение, но каждое из них состоит из шестисот тринадцати.
Czyli nie ma niczego oprócz pragnienia i rozkoszy, ale każdy z nich składa się z sześciuset trzynastu rodzajów.
И, э, естественно, кроме того, что существует шестьсот тринадцать видов желаний, э, желания могут быть большие и маленькие.
I naturalnie, oprócz tego, że istnieje sześćset trzynaście rodzajów pragnień, pragnienia te mogą być albo duże, albo małe.
От того первозданного желания и до любых других форм, которые в нем проявятся.
Zmieniając się od tego pierwotnego pragnienia do przeróżnych innych form, które w nim się przejawią.
Э, причем
Przy czym
свет наслаждения, оно не определяется вне этого желания.
światło, rozkosz, ono nie jest określane na zewnątrz tego pragnienia.
Это желание и есть творение.
To pragnienie jest, to jest stworzenie,
Вот это творение, оно из себя ощущает свет.
które w sobie odczuwa światło.
То есть светом называется ощущение внутри желания, внутри творения.
Czyli światłem nazywa się odczucie wewnątrz pragnienia, wewnątrz stworzenia.
Вне него это не суще-, оно не существует для нас.
Poza nim ono dla nas nie istnieje.
Мы просто теоретически говорим, что есть чего-то нечто существует до желания.
My po prostu tylko teoretycznie mówimy, że jest coś, co istnieje przed pragnieniem, ponieważ my istniejemy całkowicie tylko wewnątrz naszego pragnienia.
Потому что мы существуем полностью только внутри нашего желания. Вне него мы не представляем, что может быть.
Poza nim my nie możemy sobie wyobrazić, co może jeszcze być.
Поэтому вот этот вот весь, вот это все мироздание, наш мир и высший мир, о котором мы говорили, это все представляет собой только одно желание.
Dlatego ten cały wszechświat, nasz świat i wyższy świat, o którym mówiliśmy, to wszystko przedstawia sobą tylko jedno pragnienie.
Желание наполниться, насытиться.
Pragnienie napełnić się, nasycić się.
И в мере этого желания ощущается наполнение, наслаждение.
I na miarę tego pragnienia odczuwane jest napełnienie, rozkosz.
То есть практически наука Каббала говорит, развить желание большие, правильные, истинные, настроить максимальное наслаждение, на максимальные наполнения,
Czyli praktycznie nauka Kabała mówi o tym, jak rozwinąć wielkie, prawdziwe, prawidłowe pragnienie i nastroić je na maksymalną rozkosz. Na takie napełnienie, które pomogłoby nam całkowicie osiągnąć całe stworzenie.
э, такие, чтобы мы могли полностью достичь все творение. То есть стать равными вот этому огромному огромному желанию, вобрать в себя абсолютно все.
Stać się równym temu ogromnemu pragnieniu, wchłonąć w siebie absolutnie wszystko.
Это, это является задачей человека.
I właśnie to jest zadaniem człowieka.
То есть практически задача каждого из людей достичь вот этого всего огромного объемного желания, стать вечно существующим, вечно наполненным.
Czyli praktycznie celem każdego człowieka jest osiągnąć całe to ogromne objętościowo pragnienie i stać się wiecznie istniejącym, wiecznie napełnionym.
К этому нас подталкивает окружающее это желание природа.
Do tego popycha nas otaczająca to pragnienie natura.
A czym nas popycha?
Опять-таки тем, что не дает нам насладиться
Otóż tym, że nie daje, nie daje nam nacieszyć się w naszych czasowych, odczuwanych w każdej minucie i sekundzie odczuciach.
ощущениях. Постоянно мы в них обнаруживаем
Ciągle ujawniamy w nich pustkę i brak napełnienia.
свою неполноценность, свою ненасыщенность, ненаполненность. Почему? Для того, чтобы подтолкнуть нас к следующему состоянию, чтобы постоянно увеличивать желания, сортировали, отрекаясь от прошлых, гнались за будущим.
A dlaczego? W tym celu, aby takim sposobem popchnąć nas do następnego stanu, stale zwiększając swoje pragnienia, sortując je, uciekając od przeszłości, goniąc za przyszłością.
И так до тех пор, пока мы не придем к истинным желаниям.
I tak do tej pory, dopóki nie dojdziemy do pragnień prawdziwych.
Первый раз, когда мы начинаем чувствовать истинное желание, это называется точка в сердце.
Kiedy po raz pierwszy zaczynamy odczuwać prawdziwe pragnienie, które nazywa się punktem w sercu, zaczynamy odczuwać w sobie, jeszcze tutaj w naszym świecie, taki punkt w sobie,
Когда я начинаю ощущать здесь, еще в нашем мире, начинаю ощущать внутри точку в себе, которая говорит мне, все, что ты ощущаешь в этом своем эгоизме, себе, для себя,
który mówi nam, że wszystko, co ty odczuwasz w swoim egoizmie, tylko sobie, tylko dla siebie, już ci się sprzykrzyło.
надоело мне, ты этим не наполнишься.
Ty się tym nie napełnisz.
Не наполнишься. Посмотри на все окружающее тебя, нету здесь источника наполнения.
Popatrz na wszystko otaczające ciebie. W twoim dzisiejszym istnieniu nie ma źródła napełnienia.
В том, что ты существуешь.
Ciągnie cię w inny obszar.
Куда-то тянет в другую меня область. Меня тянет в потустороннюю область.
A dokąd? Właśnie do tego obszaru po drugiej stronie. I wtedy człowiek przychodzi do kabały, czyli zaczyna już rozwijać w sobie inne, nowe pragnienia.
Уже начинает развивать в себе новые желания. Дальше, значит, мы говорим, говорили, сказали с вами о том, что существует желание, которое создано наслаждением света.
Czyli jak mówiliśmy, istnieje pragnienie stworzone przez światło.
Этих желаний мы потом еще будем разбирать, просто будем знать заранее, что всего шестьсот тринадцать, потому что есть шестьсот тринадцать видов наслаждения.
Takich pragnień jest razem sześćset trzynaście, ponieważ jest sześćset trzynaście rodzajów rozkoszy, światła.
И эти желания, они могут быть огромными от бесконечности
Te życzenia mogą być w swojej wielkości ogromnymi od nieskończoności i aż do zera, według swojego rozmiaru.
по своему размеру, в той мере, в которой проявляется в любом творении желание, в той мере он может наслаждаться.
I w tej mierze, w której przejawia się w każdym stworzeniu pragnienie, w tej samej mierze ono może się rozkoszować.
Глядя на себя, что мы можем сказать?
Patrząc na siebie, co my możemy powiedzieć?
Есть такие моменты, когда у нас есть огромные желания, и мы хотим наслаждаться, наполняться.
Że są takie momenty, kiedy w nas pojawiają się ogromne pragnienia i chcemy rozkoszować się, napełniać. I w takim wypadku czujemy to napełnienie.
В таком случае мы ощущаем это наполнение, то есть самого света нет.
Czyli samego światła nie ma.
Свет – это ощущение внутри желания.
Światło jest to odczucie wewnątrz pragnienia.
Наслаждение, оно определяется только желанием.
Rozkosz określa się tylko pragnieniem.
Желание больше, можно насладиться больше.
Im pragnienie jest większe, tym większa rozkosz.
Желание, больше наслаждение.
I odwrotnie, mniejsze pragnienie, mniejsza rozkosz.
То есть мы сами своим желанием регулируем свет внутри.
Czyli my sami poziomem swojego pragnienia regulujemy napełnienie światłem wewnątrz nas.
Это не свет, как в Кабале, потому что они находятся на, на уровне,
Nasze pragnienia, naszego świata, to nie jest światło, o którym mówimy w Kabale, ponieważ one znajdują się na minimalnym zwierzęcym poziomie.
и потому что они все получаются только лишь при притягивании в себя.
I dlatego, że wszystkie te pragnienia napełniane są tylko przy przyciąganiu w siebie.
Свет в нас не входит. В нас не ощущается настоящий свет.
Światło w nas nie wchodzi.
В нас ощущается только
My nie odczuwamy prawdziwego światła, my czujemy tylko takie jakby dotknięcia z nim.
прикосновение с ним. Притягиваем, он дотрагивается до наших желаний и мгновенно исчезает.
Czyli przyciągamy światło, ono dotyka do naszych pragnień i natychmiast znika.
Он не может в нас войти, потому что свет
Ono nie może w nas wejść, ponieważ światło i pragnienie,
и желание, оно между собой, они между собой связаны.
one są między sobą związane według
Закон, закон подобия
prawa podobieństwa właściwości.
свойств. Что значит закон подобия свойств?
Co to znaczy prawo podobieństwa właściwości?
Что должно быть, как у света, свойство отдавать.
To znaczy, że jeżeli w świetle jest właściwość oddawać,
Если мы желаем этот свет
to żeby poczuć światło i napełnić się nim, nasze pragnienie musi być również oddawać.
получать и ощущать, то и наше желание должно отдавать. Аж как же я могу вообще желание отдавать?
Ale jak my w ogóle możemy stworzyć w sobie pragnienie oddawać, jeśli my wszyscy urodziliśmy się z pragnieniem otrzymywać?
Я родился с желанием получать, все мои желания — это получать, наполняться. Да, но вот если я здесь сделаю перед собой такой экран, то есть
Wszystkie nasze pragnienia to tylko otrzymywać, napełniać siebie. Tak, ale jeżeli ja postawię przed sobą ekran, czyli zamiar, myśl naprowadzającą pragnienie,
намерение, мысль, сопровождающие свои желания, которые будут построены на отдаче, только отдавать.
ukierunkowaną na oddawanie,
В таком случае я буду вот этим экраном и как бы желанием отдавать, намерением сравниваться со светом.
to w takim wypadku my tym ekranem, czyli pragnieniem, zamiarem oddawać, zrównamy się ze światłem.
И тогда он будет в меня в этой мере входить.
I wtedy ono będzie w nas wchodzić.
В той мере, в которой у меня будет намерение,
Czyli w tym stopniu, w którym we mnie będzie zamiar oddawać,
намерение отдавать, в той мере в меня войдет свет.
w tej mierze we mnie wejdzie światło.
Вот на этом и построена вся наука Каббала. Поэтому называется наука о намерении.
I na tym właśnie zbudowana jest cała nauka Kabała. Dlatego nazywana jest ona nauką o zamiarze, inaczej intencji, ponieważ na miarę zamiaru otwieramy światłu wejście w nas.
Потому что в мере намерения мы открываем свет вход. Нет намерения, свет пытается пройти натыкается на мое желание вобрать, а не отдавать, и мгновенно исчезает.
Jeśli nie ma w nas zamiaru, to światło, próbując wejść na nas, natrafia na nasze egoistyczne pragnienie wchłonąć, a nie oddawać, i natychmiast znika.
И я тогда ощущаю вместо света маленькое-маленькое наслаждение, которое мгновенно практически проходит, остается, ну вот как после вкусного обеда или другого наслаждения, какое-то впечатление.
I wtedy odczuwamy w miejsce światła tylko maleńką rozkosz, która praktycznie natychmiast przechodzi. Pozostaje tylko jak po smacznym obiedzie albo innej rozkoszy jakieś wrażenie, które następnie praktycznie znika, zamienia się w pustkę.
Практически оно затем переходит в пустоту. В то же время Как если бы я получал наслаждение с помощью намерения отдавать, то есть они были бы адекватны, они были бы подобными, тогда бы у меня это наслаждение оставалось бы и не исчезало.
Ale jeżeli bym ja otrzymywał rozkosz przy pomocy zamiaru oddawać, które byłoby adekwatne, podobne do światła, ta rozkosz
Остающееся желание наслаждения, оно не приводит желание к аннулированию, оно наоборот его поддерживает.
pozostałaby we mnie i nie znikała. Wtedy pozostająca w nas rozkosz nie doprowadza pragnienia do anulowania, a odwrotnie podtrzymuje go.
Получается, что наслаждение остается в желании, и они оба остаются существовать.
W takim wypadku rozkosz pozostaje w życzeniu i one istnieją razem.
Я, ощущая их постоянно существующими, ощущаю вечную жизнь.
I wtedy my, odczuwając je nieprzerwanie istniejącymi, odczuwam wieczne życie,
Потому что вся моя жизнь – это ощущение желания.
ponieważ całe nasze życie jest tylko odczuciem w pragnieniu.
Получается, что в принципе нам надо только лишь познавать, как нам можно обрести желание на отдачу.
Okazuje się, że w sumie pozostaje nam tylko poznać, jak można uzyskać zamiar na oddawanie.
Тогда мы станем подобными свету, он войдет в нас и даст нам ощущение вечного существования.
Wtedy staniemy się podobnymi do światła, ono wejdzie w nas i da nam odczucie wiecznego istnienia.
На этом мы с вами пока прощаемся.
Na tym dzisiaj zakończymy.
До следующего урока.
Do widzenia, do następnej lekcji.